Dobra, graty zaniesione. Możemy iść zobaczyć, co tu mają. Jak widzicie, nowe jeszcze w folii. Uchwyt jakiś do prysznica. A tutaj jakieś lampki. Zróbmy dziurkę. Jakieś lampki. Takie lampki. Takie lampki. Coś do ciśnienia. Portmonetka. Jakieś kartki, karteluszki. Ale to wezmę, bo to można za 5 euro sprzedać. Chyba, nie? Można, można. A tu jakieś hokery jeszcze śmieszne.